<laughs> Napisz mu zapytajnik. Chamsko.
Bo w momencie, w którym yy, jakby to ująć, umrze, to jest to jakby natychmiastowa dyskwalifikacja, tak, takie info.
A few moments later.
Będzie kopać yy, na... z inną osobą. Hej, siemano, z tej strony Wattsu, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem to po raz kolejny nie jest kanciasta, tylko robimy zawody razem z Dżeneralem.
Elo.
Pierwszy odcinek, jak to widzicie teraz, jest Dżeneralem. Będziemy robić coś na zasadzie tego, co robiliśmy z Lokarem i z Neonem, czyli Dżeneral ma dziesięć minut, żeby wkopać się pod ziemię. Tam już ma przyszykowaną taką bardzo płytką dziurkę.
Już mam diaksy przeszykowane.
Już przyszykowane ma diamenty oczywiście, których nie może wykopać. E, tylko zasady lekko uległy zmianom. Ma dziesięć minut, e, nie ma minimapy, czyli kopie się po prostu, jeżeli znajdzie, jeżeli znajdzie cave'a, to może użyć tego cave'a, jeżeli nie znajdzie, to może kopać tunele, nie ma żadnego problemu. Ma dwa staki pochodni, cały set tutaj jest przyszykowany. Ma wiadro z wodą, trochę drewna, jedzenie, dwa złote jabłka na wypadek, gdyby miał umrzeć. Bo w momencie, w którym yy, jakby to ująć, umrze, to jest to jakby natychmiastowa dyskwalifikacja, tak, takie info. A wczoraj na live'ie dużo razy ginąłeś, więc <laughs> szczególnie na hardkorach.
Jestem w tym dobry.
Yy, ma trzydzieści strzał, powinien mieć trzydzieści dwa, ale dostał karę za to, co mówił przed odcinkiem. <laughs> I ja i chciałem powiedzieć dodatkowo, jest dodatkowo exp. Exp jest liczony w butelkach. Butelki yy, przez do, dodatkową, dodatkową modyfikację datapaka, która jest na moim świecie, na tym serwerze, ym, ma tutaj coś takiego, że jak stanie, to level mu się zeruje tyle, ile ma dokładnie levela, tyle dostaje w, w butelkach expa i to są dodatkowe punkty. Tutaj odłożę potem wszystkie swoje rzeczy, a teraz daję mu dziesięć minut na to, żeby wykopał, a wy, mam nadzieję, że trwacie do końca i że będziecie oglądać. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, komentarz. Nie możecie wbić na kanał do Dżenerala, bo ma siedem subów, ale nie nagrywa.
Mam siedem subów.
Yy, mogę w sumie dać jego kanał, ale to jest, możecie też widzieć go często na moich live'ach. A teraz zapraszam was na to, jak Dżeneral będzie kopać. Siema. Zamieniliśmy się już miejscami, Dżeneral już jest przy komputerze. Ja daję mu, nie wiem czy to widzicie, pewnie nie. Staram się to jakoś zrobić, ale nie będziecie widzieć. Ale daję mu dziesięć minut, jest tutaj na stoperze dziesięć, na minutniku dziesięć minut, ustaw się w, tamtym, w tamtej dziurze. I w momencie, w którym, no nie, nie będziecie tego niestety widzieć, ale przysięgam, on wszystko ma, jak widzicie. Za trzy, dwa, jeden, już możesz kopać, załączyłem stoper i od teraz ma dziesięć minut na to. O!
Uuu, tyka.
Ma dziesięć minut na to, żeby wykopać jak najwięcej, jak najwięcej materiałów. Nie będzie cięć, żeby nie było, że oszukujemy. Yy, węgiel się nie liczy, ale z węgla masz exp. <laughs> Ale węgiel się nie liczy, nie odejmuje ci punktów ani nic takiego.
O, nie, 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 nie.
A nie masz tarczy, pamiętaj. Dobra, ciekawą ekipkę znalazłeś z-, na rozpoczęcie. Dobra, wybuch.
O! No ile ich tu jest? Dobra, nawalają się.
Trzy. Yy, wyłącz sobie może F trzy na razie, żeby tak nie zasłaniało mniej więcej.
No nie przeszkadza mi.
Dobrze. Yy, z tego co widziałem, to już znalazłeś coś ciekawego oprócz żelaza. Yy, w ogóle z-, powiedziałem, że na początku, że to są zawody.
Wiem. Tylko muszę...
Yy, polegać to będzie na tym, że, yy, będzie z tego parę odcinków. Yy, I na sam koniec osoba... No teraz są jakby kwalifikacje. Coś do ciebie...
Weź skitu.
Coś cię atakuje. <laughs> Yy, na razie to są...
Dobrze!
Na razie to są kwalifikacje.
<laughs> Ja zwalam stąd.
Yy, nie chcesz sobie na drugiej łapki dać? Do dru- <laughs> Nie chcesz sobie dać pochodni drugiej łapki?
O Boż! Ludzie!
Na początku to są kwalifikacje.
Co tu się dzieje?
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ym, a potem będzie coś takiego, że będzie najprawdopodobniej... O, no proszę cię bardzo, jaskinia z miejsca. Znaczy kopalnia. Potem będzie coś takiego, że będziemy po raz kolejny nagrywać. Boże, dużo tych szkieletów trafiłeś, widzę.
O, kurde.
Ej, może mogą być diamenty w skrzynce.
Skrzynia się li... Właśnie.
Tak, liczą się.
A, nie wysadzaj, dobra.
Ale masz redstone.
Dobra, biorę to.
Ym, co chciałem powiedzieć, jak zacząłem mówić, że...
Pająki.
Yy, <laughs> mm, jakby to powiedzieć, <clears throat> żeby nie powiedzieć, jakby to ująć, ale masz więcej strzał już. Na plus.
Aha, no właśnie.
<laughs> Kolejny creeper.
Fajnie.
Yy, nie wiem, czemu go...
Nie umiem się z tym bić. <laughs>
Jakby, no. Yy, potem będzie kolejny odcinek, tak. Ej, wykopał, żelazo ci wykopał.
Nie no, świetnie. Wiem.
<laughs> Yy, będzie kolejny odcinek, gdzie Dżeneral będzie tylko na dłuższym odcinku będzie kopać yy, na... z inną osobą. Creeper, cześć.
O Jezu!
<laughs> Słyszałeś syczenie?
<laughs> Nie, ale...
A, łuk jest enchantowany na moc dwa, uderzenie jeden, więc creepery powinny schodzić na dwa hity jak teraz.
Pująk.
Yy, masz dosyć ciekawe towarzystwo z tego co widzę. Nie chcesz sobie oświetlać tego?
Ja tu chcę przeżyć. Dobra.
Idziesz w dół. Diamenty. Must have diamenty, mówisz?
No tak, nie ma innej opcji w ogóle.
Aha, w ogóle nie, nie przedstawiliśmy wam punktacji, ale na samym końcu odcinka też będzie, bo będziemy podliczać punkty. Yy, tobie zostało jeszcze siedem minut i dwadzieścia sekund.
siedem minut dwadzieścia siedem.
Kopiesz się niżej.
No tak.
Mi się wydaje, że jaskinie są dosyć fajną sprawą.
Nie, nie, nie. Diamonds is... Uh, must, must be diamonds.
Tak, ale wiesz, że masz siedem minut, żeby znaleźć te diamenty.
No dobra, najwyżej przegram co ja.
A znaczy teraz to są tylko kwalifikacje, to jest tak jakby taki, kto będzie miał najwięcej punktów, mniej więcej chyba cztery osoby będą, czyli cztery odcinki z tego.
O, szybciej.
Kto będzie mieć najwięcej punktów, yy, wygrywa tak naprawdę coś, nie będę jeszcze zdradzać co. Yy, ale osoba, która zdobędzie najwięcej punktów na początku, na początku dwie osoby, które zdobędą najwięcej punktów, Yy, dostają się do takich jakby finałów. Yy, I potem, po tych, jak, jak jakby nagramy już te, jak już nagramy te finały, to osoba, która będzie miała najwięcej punktów podczas finału, yy, czyli dwie, no dwie osoby, finał to wiecie, dwie osoby zazwyczaj. Yy, osoba, która zdobędzie najwięcej punktów w finale, wygrywa. No, <laughs> wygrywa tą rzecz, którą będzie ten. I że to nie jest rzecz taka, że nie wiem, jakiś I P na serwer czy coś takiego, po prostu jest to rzecz jako rzecz.
Samochód osobowy. Yy.
Tak, on sponsoruje.
No.
<laughs> Jak miał być samochód, to ty sponsorujesz. Na pewno chcesz kopać to?
No jedziemy.
Pamiętaj, że...
Patrz, diamenty.
<laughs> Nie jesteś mną. <laughs>
Ach, czekaj. Ach, nie.
Że przyjrzenie się drugi raz. Pamiętaj, że yy, trzy żelaza to jak jeden diament. <laughs> Krystian.
Ja to wygram.
On to, on, on w siebie wierzy.
<laughs> Ja mam X-raya, jeszcze, jeszcze się nie włączył, ale za dwie minuty będzie.
Za dwie minuty? To za dwie minuty będziesz miał trzy minuty.
No dajcie mi to. <laughs>
Ja bym na twoim miejscu został w jaskiniach, ale... Jak uwa- Okej.
Mm, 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 mm.
Jeden. <laughs>
Dobra, X-ray się szybciej włącza.
No ale dobrze, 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 że ten wykopał coś.
<laughs> Złotko było też dużo.
Przynajmniej będzie dobrym przeciwnikiem dla reszty. O, dwa albo cztery. Myślę, że raczej cztery.
No nie!
Cztery! Rozkop to. Musi.
Nie ma tu na sto procent.
Jak to nie? Muszą być. Dobra, kop dalej.
Ja cię krę... To jest ustawione, proszę państwa.
Tylko dwa... Ten... Widzicie, o, ale redstone. Redstone też warto kopać. Za redstone'a masz expa, za, za redstone'a masz, re, masz punkty.
No. Za redstone'a mam redstone'a.
No ale u góry też masz redstone'a.
No widzę ją.
<clears throat> Nie wiem, czy to zobaczycie, może postaram się wam to pokazać, ale może tego nie być widać. Pod jakimś kątem. Jeszcze jest mniej więcej połowa czasu. W ogóle nawet nie wiecie, jak w tym pokoju jest gorąco. Tutaj jest trzydzieści dwa stopnie jest u nas w pokoju. Więc jest dość ciepło. Można tak powiedzieć, że jest dość ciepło, dość ciepło, tak trzydzieści dwa stopnie w pokoju.
Ciężko, ciężko. No.
Eee, czego szukasz?
Yy.
Czego szukasz?
Czegokolwiek na razie.
Tak na razie szukam, no super.
Mm.
Masz jeszcze cztery minuty i trzydzieści sekund.
Serio?
Tak.
Czemu X-ray nie... Słyszę lawę.
Lawa to dobra opcja. <laughs> Druga słuchaweczka. W ogóle pamiętaj, że masz tylko trzy kilofy, ale w sumie wolno schodzą te kilofy, jak widzisz.
Hello there. Dobra, już sobie zmienię.
Zmieniasz już?
Żeby...
Nie wiem, czy nie zmarnowałeś tym czasu tylko.
No nie, dwie sekundy mniej, o nie, zginę.
Aha, w momencie, w którym zadzwoni, zadzwoni minutnik, z miejsca puszczasz wszystko. Jak mówiłem, trzy żelaza to jeden diament, tak naprawdę. Więc ja na twoim miejscu kopałbym co się da tylko.
No wiem, tylko po prostu tam było za dużo potworów. A wiesz, z moim ginięciem to jest niesamowita rzecz.
Tak, to, szczególnie wśród zombie. A tam miałeś multum szkieletów.
O. Dziesiąty.
Na dziesiątym też jest dużo diamentów.
Widzę.
Ale nie masz łopaty, więc... Jak trafisz na dirt albo jakiś gravel.
Nie trafię.
Wczoraj spotkał cię niefortunny gravel.
No.
Jak sobie biegłeś przez jaskinię i postawiłeś <laughs> gra- na gravelu pod sobą pochodnie i gravel się zapadł.
To była pułapka. Pochodnie.
Razem z twoimi punktami życia.
O, dobra.
Co to jest? To jest podwodna jaskinia jakaś.
Ty! No nie, no bez... Jeszcze się utop tu, nie?
Ej, pochodnia. Pochodnie postaw.
Po co mi po... Nie mam pochodni, czekaj.
Masz na prawym, prawym tym masz.
Aaaa!
No. Musisz coś wstawiać je ciągle.
Co?
<laughs> To jest sposób. To jest podpowiedź od...
Kop to, kop to, kop to, kop to, kop to. Czemu słyszę zombiaka? <laughs>
Wodne są. Są takie podwodne, wiesz?
No przecież.
O, wiedziałeś, że tu jest żelazo, prawda? Jeszcze masz dwie i pół minuty.
A jasne. Aaaa!
<laughs> Lubisz marnować czas, prawda? <laughs>
Lubię, lubię. Nie, bo ja tak mam, że zazwyczaj pół godziny kopania i potem znajduję tyle diamentów, że to jest szok, ale...
Tak, ale tu masz dziesięć minut, a nie pół godziny niestety.
No właśnie.
A robimy, jak mówię, bez cięć, żeby nie było czegoś takiego, że... O, złoto.
Akurat w dół, widzisz? A to jest ekstra. Nie, i tak bym znalazł chyba.
Yy... <clears throat> No, znalazłbyś tak. Robimy bez cięć, żeby nie było, że oszukujemy, że jest coś nie tak, że jest źle policzone, znaczy, że ten, że oszukiwaliśmy. <laughs> Że oszukiwaliśmy podczas y, kopania, żeby... Po prostu robimy to całkowicie na czysto. Teleportowaliśmy się czterdzieści tysięcy kratek od mojego domu, <laughs> więc nie ma szans, że zwiedziłem tą jaskinię.
Tak.
<laughs> Szczególnie taką podwodną.
Nawet jeśli to ja nie zwiedzam jaskini. <laughs>
No właśnie. Więc myślę, że, że ma jakieś szanse. W ogóle musimy wam pokazać coś na tym świecie, bo jest to dość takie ciekawe, że nagle na środku świata jest dziura bez dna. Po prostu można wypaść ze świata w niej.
No.
O, złoto.
Złota mam dużo w sumie, więc... A to jest dużo wart.
To jest dużo punktów.
Ile mam czasu?
Masz jeszcze minutę dwadzieścia. To jest w miarę dużo czasu. Powiem ci, że to wbrew pozorom nie jest tak mało czasu.
Gdzie ustawiłeś mi te diamenty, żebym wykopał?
<laughs> U góry. <laughs>
<laughs>
Miałeś tam cztery diamenty, ale nie możesz do nich wrócić. A wiesz, co jest najlepsze? Że nie ustawiliśmy sobie warpa koło tej tabliczki z napisami.
Ja. O nie.
<laughs> Ale dobra, znajdziemy ją na easy.
Game moda się włączy. Dru...
No, złączy się.
Dwa czy trzy? Tam.
Dwa, trzy, co za różnica. A, za, za złote jabłko nie dostaniesz za osiem złota ten.
Czek, a nie.
<laughs>
Jak to? To nie powiedziałeś tego w zasadach, jeszcze raz jedziemy.
Ale masz więcej. <laughs> Nie, powiedziałem, przecież było, było opisane wszystko, co dokładnie.
Chociaż, aby nie było tak źle, nawet, nawet spoko zebrałem.
Ale w ogóle lazuryt jaki był?
Nie widzę to.
Nie, nie było żadnego lazurytu.
Nie.
Masz trzydzieści sekund. Nie wiem, czy opłaca.
Dobra, teraz będą diaksy. Patrzcie ludzie, to normalnie.
dwadzieścia siedem.
Ja w sumie dużo redstone'a. siedem, siedem leveli.
Redstone akurat dużo wypada, więc... Ósmy level, nice. Pamiętajcie, że za level też są punkty. Może nie są to jakieś ogromne punkty, ale też się doliczają.
O, no i co? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Diaksy! E!
<laughs> Pamiętaj, że w momencie, w którym dzwoni, puszczasz klawiaturę i myszkę. Zero.
Aaaa!
Nie będę was męczył tym dźwiękiem, bo jest naprawdę ten.
<laughs> Słabo.
Yy, więc teraz widzimy się koło tej naszej tablicy. O, widzę, że już kolega wpisuje. Widzimy się koło naszej tablicy, zaraz wracamy. Wróciliśmy po przerwie. Yy, ty miałeś prawie cały zajęty ekwipunek.
No. Coś tam skrzynia.
Yy, wrzucimy tutaj dwa diamenty, dwadzieścia osiem złota, trzydzieści pięć żelaza.
Idealnie dwa staki redstone'a. No proszę państwa.
Idealnie dwa staki redstone'a.
<laughs>
Yy, czy coś tu jeszcze jest do podliczenia, oprócz levela? Teraz stajemy na enchancie, teraz wam pokażę.
Chyba nie.
Ten datapack polega na tym, że stajemy na enchancie i on zeruje nasz level. Ale ci brakło <laughs> minimalnie.
Nie!
Niestety mógłbyś to spróbować naprawić butelką, ale już nie będziemy, więc mamy czternaście butelek i wszystko, co już może być, z tego co widzę, mamy. Teraz jest tak. Dwa diamenty, teraz licz sobie. Znaczy ja będę ci liczyć na kalkulatorze.
Dobra, dobra.
Też policzymy to przy was, żeby nie było. Yy, masz dwa diamenty, czyli dwa razy piętnaście, tak?
Mhm, dwa diamenty.
dwa razy piętnaście. Dobra, teraz następne, co tam jest?
trzydzieści pięć żelaza.
trzydzieści pięć żelaza, czyli trzydzieści pięć razy, może dwa diamenty to jest trzydzieści plus trzydzieści pięć razy pięć, to masz dwieście pięć punktów.
dwadzieścia osiem żela- yy, złota.
dwadzieścia osiem złota. To jest y, plus dwadzieścia osiem razy osiem, czterysta dwadzieścia dziewięć y, i
osiem. Sie- czternaście butelek.
czternaście butelek, tak? Na pewno czternaście, sprawdź dokładnie.
Tak.
Pokaż, pokaż jeszcze widzom, że jest czternaście.
No ja mam pamięć w ogóle.
czternaście, czternaście butelek, czyli razy ile tam jest?
Fajną.
Razy ile? Razy cztery.
Cztery.
Yy, Okej, czterysta osiemdziesiąt pięć plus cztery razy dziesięć, <laughs> czyli czterdzieści punktów.
I dwa staki, czyli czterdzieści punktów.
Masz pięćset dwadzieścia pięć punktów. Będzie to gdzieś tutaj pisać na tym.
Mam sobie tu zapisać?
Nie, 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 nie.
Mo- może tu dam tabliczkę, czy nie?
Nie, nie trzeba. Będzie zapisane na tym, będzie zapisane na... Yy, gdzieś na... No po prostu zapiszemy, to będzie w punktacji pod odcinkami. A więc tak, Krystian zdobył, Krystian Dżeneral zdobył pięćset dwadzieścia pięć punktów. Tego też raczej nie zobaczycie, bo ciężko wyłapać jest na tej kamerce, żeby coś było widać. Widzicie tylko biały ekran. Yy, więc Krystian zdobył pięćset dwadzieścia pięć punktów. Zobaczymy, jak zdobę-, ile zdobędą jego rywale.
A!
Yy, strzelasz z wody. Zobaczymy, ile zdobędą jego rywale. A tymczasem, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich, bo tą serię na pewno do, jakby dokończymy. Zapraszam was na moje poprzednie odcinki, poprzednie odcinki z Bedwarsów, a teraz do zobaczenia w następnym odcinku. Siemka!
Elo.